Siemaneczko, klockowe świry. Nie, nie mówię do was, moich widzów, mówię do nich, bo no co jak co, ale przyznajcie, świry niezłe, nie? Ale do was oczywiście też powiem, siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No tutaj na pewno musi być zwariowanie, jeżeli wpadliście na taki odcinek, widząc takie oto klocki. Co to jest, pomyślicie? No może Klockozaur dostał jakiegoś udaru i zaczął budować w ten sposób. Nie, ja w ten sposób buduję i bez udaru, tak? Także może tutaj coś się stało innego, ja wam powiem, co się stało. Tu się stały gratisy z McDonalda i ci, którzy ze mną są na kanale od dłuższego czasu, wiedzą, bo już pokazywałem kiedyś, ale to już nie te czasy na LegoTubie, szczególnie moim, żebym pokazywał pojedynczo, więc dzisiaj tak zbiorczo taką tutaj ekipkę wam pokażę w jakimś zbiorczym odcineczku. No i pokazuję, moi drodzy. Kiedyś było lepiej, czyż nie? Bo w McDonaldzie dostawaliśmy takie dodatki. W McDonaldzie, który, no kurczę, tutaj, co tu dużo gadać, też jest z klocków, ale podróbkowych, więc nie będę go tu pokazywał. Ale wpadajcie na mój kanał WTF Kloc, bo tam mamy te podróbki wszystkie, nie wiem, jakby chcecie taki McDonald's klocków chińskich zobaczyć, to was zapraszam. Natomiast kiedyś w McDonaldzie nie było takiej zwykłej chińszczyzny, plaszczyzny, znaczy to też było z plastiku, no dobra, słabo. Po kolei, moi drodzy, kiedyś <laughs> kupując Happy Meal mogliśmy dostać w nim taki oto zapas klocuszków. Takich wariantów było naprawdę pełno i to nie jest mój freestyle, chociaż kiedyś była taka seria jak Freestyle w Lego. No i ta seria właśnie ma taką też podnazwę Freestyle. To było tak jakby jakiś klasyk, można by powiedzieć, czyli tak dużo, dużo luźnych klocków, z których mogliśmy coś zbudować, ale nie za specjalnie. No ja może tych jegomościów w ogóle przedstawię, tak jak mówię, ich było naprawdę dużo. Mieliśmy tak, aha, tylko jeszcze trzeba wiedzieć, kto tu jest, kurczę, kim jakby. <laughs> Nie, mieliśmy na pewno Peludium Nose Polybag i to był ten gość, który jest rozmontowany, wybaczcie mi, nie chciałem się go montować, ale pokazuję wam teraz zdjęcie. Miał to taki śmieszny element, którym robił
I tak bez.
no, jakby, no sami widzicie, jak to wygląda. Oprócz tego mieliśmy też gościa, który nazywał się, i to był bodajże ten, on się nazywał Chopper Polybag 2728 miał numer i co mógł robić łapami. Nie wiem, czy byliście kiedyś na siłowni, ale jak byliście na siłowni, tam są takie, wiecie, szerokie chłopy, szerokie koksy
Koty sztosy!
i one jak się rozgrzewają, robią tak łapami. A później drugą łapą. A później idą na ciężary. Faktycznie nie można temu odmówić freestyle'owej fantazji, bo spójrzcie, to było po prostu robione, o, na czymś takim. Koło od w ogóle pociągu, nie, tutaj było wmontowane i na tym łapy. No freestyle, moi drodzy, tam tak, takie różne rzeczy tam się działy. Ja w dzieciństwie miałem tylko jeden zestaw z freestyle'u, takiego śmiesznego, kurczę, muszę, nie wiem, czego nie pokazywałem.
To był papug czy flaming? Bardziej papug. I pamiętam, że wtedy mnie to dziwiło, że w ogóle co to jest? No fajna seria, bo naprawdę była tania, ale mówię, no jeden zestaw tylko miałem. Skąd mam więc to, jak zapytacie? Przystańklocków.pl, moi drodzy, to jest to, skąd to mam, w sensie tylko miałem to w miksie, odbudowałem to i trafiło to na mój sklep. Serdecznie was zapraszam. Nie wiem, czy aktualnie tam jakiś freestyle znajdziecie, czy te zestawy z McDonalda, ale one były naprawdę tanie, co ważne, więc w sensie były w McDonaldzie za darmo, więc i dzisiaj są tanie. I myślę, że taką ciekawostkę naprawdę warto mieć też na swoich półkach, bo no, ciekawostka, sami przyznacie, mega. Poza tym nie ruszało się to nigdzie, jak widzicie, zwykłe klocki, ale tak jak mówię, one się wyróżniały tym, że trochę właśnie klasyki, były po prostu tanie. No i mam jeszcze jednego gościa, on się nazywał, uważajcie, Rotorhead. Dlaczego? Bo rotorował głową, ruszał po prostu głową. To chyba, nie, to nie jest dziewczynka, bo nie ma pomalowanych oczu, ale on znowu miał numer 2759. No i faktycznie, tak jak widzicie, też tu jedynym elementem ruchomym była głowa, ona faktycznie też, jak tamten element był na kole od pociągu, nadziany tutaj i faktycznie się tak obracał. Nie wiem, no te kwiatuszki wskazywałyby, że jednak może dziewczynka, bo jak widzicie, no takie przyozdobienie głowy, ale to trochę chyba niemiecka dziewczynka z takim <laughs> wyrazem buzi.
Für Deutschland.
Faktycznie te elementy były fajne z tą głową na pewno drukowane, bo to nie było coś codziennego, w sensie tylko w serii freestyle dostaliśmy, a i te grymasy tutaj były różnego rodzaju, na pewno tworzyło to jakąś ciekawostkę. Poza tym, jak widzicie, no ruchomych elementów tutaj pozostałych nie było, no jeszcze ta biedroneczka przy nogach, ale jakby zbyt wiele się tu nie działo, jeżeli chodzi o ruchliwość, jeżeli chodzi o bawialność, więc to było takie, można powiedzieć, trochę zapychacze, ale dalej chyba lepsze, prawda, niż to, co dostajemy dzisiaj w Maczku, czyli nie wiem, przy premierze Lego Przygody był kubek, tak? Czy Batman jakiś kubek, czy kurde gadżety piankowo-plastikowe. No nie, wolałbym nawet takie coś z Batmana karykaturalne niż ten, no ale kiedyś było lepiej, to jest pytanie z tego odcinka, czy kiedyś było lepiej, sami powiedzcie. Było lepiej, że były takie dodatki w Lego, ale czy było lepiej, jeżeli chodzi o serię Freestyle i serię Classic dzisiejszą? Gdy w Classic dostawaliśmy takie coś, a w dzisiejszym Classic jednak coś w miarę normalnego. No oczywiście, że kiedyś było lepiej i na tym zakończmy, moi drodzy. I zakończmy też na tym, że klikniecie mi tu subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, oraz nadrobicie inne filmy, no bo cóż macie robić, musicie chyba po czymś takim naprostować sobie psychikę, nie? Dzięki, że byliście. Bye!